Hej, witajcie! Z tej strony Durward, witam Was w jubileuszowym pięćdziesiątym odcinku przygód Janusza Elektryka w grze The Long Dark. Kontynuujemy naszą wyprawę z, poprze- z poprzedniego epizodu i już na samym początku tego odcinka, jak możecie zobaczyć, trafiamy na jakieś domki. Tu naszego bohatera jeszcze nie było, zatem czeka nas trochę plądrowania. Oby tylko nie było tu żadnej groźnej dzikiej zwierzyny, bo przed momentem gdzieś tam tu przemknął króliczek. Co to takiego? Tutaj mamy jeden zrujnowany domek. W tych niestety domkach również nie ma kominka. Słuchajcie, wypróbujemy łuk.
It's dusk, so night can't be far behind now.
Oj, nie wiem, czy będę na tyle szybki, żeby tego królika ustrzelić. No, udało mu się uciec. Jego szczęście. A my sprawdźmy, co kryje się przed nami w tych domkach. Tutaj krucze pióra, czy też pióra wron. Nigdy nie, nie pamiętam, jaki to gatunek wrony. No widzicie, znów się pomyliłem. Wraca nam królik. Czy zechce się do nas zbliżyć? O, tu mamy jeszcze jednego. Zapomniałem, że nie da się strzelać z łuku kucając. O, niestety. Strzała wystrzelona, oby się tylko nie złamała. Zobaczmy, co kryje się w domkach i trzeba będzie gdzieś tutaj spędzić noc. Mamy pierwszą chatkę. Jest oczywiście łóżko. Mamy trochę drewna na opał. O, i jest też zupa oraz napój. I zobaczmy, co w plecaku. Tu niestety pusto. Ta skrzynka również pusta. Zobaczmy, co kryje się w drugim domku. Pokręcimy się jeszcze po okolicy. I trzeba będzie położyć się spać.
Tak jak zaznaczyłem na wstępie, jest to pięćdziesiąty odcinek przygód Janusza Elektryka. Wielkie dzięki dla wszystkich, którzy śledzą tą serię.
That'll come in handy.
Z tego co wiem, część z Was przygody Janusza ogląda od samego początku i mimo moich problemów oraz niejednokrotnie niezbyt dobrej gry czekacie na nowe odcinki, udzielając mi tym samym sporo ważnych porad.
I'm gonna have to leave something behind.
Na te nie zawsze jestem w stanie szybko zareagować, bo nagrywając kilka odcinków na zapas, czytam wasze komentarze, mając już powiedzmy pięć czy sześć filmów nagranych w przód, dlatego nie bądźcie źli, ale oczywiście za każdą radę serdeczne dzięki. Te wszystkie informacje, jakie mi przesyłacie, przydają się przy okazji nagrywania kolejnych części. Wiem, że popełniałem podczas rozgrywki sporo błędów, ale wy również dość wyrozumiale traktujecie całą tą serię. I cieszę się, że możemy się wspólnie bawić. To tyle, jeśli chodzi o kwestie, no powiedzmy, organizacyjne. Wracamy do rozgrywki. Dzień nam się powoli kończy. Zerknijmy, jak tam nasze zapasy. Udało nam się znaleźć rękawice, które sobie przetworzymy na tkaninę. I może któryś z elementów naszego stroju, który wymagałby tego, uda się nam naprawić. O, mamy jeszcze cienki wełniany sweter. Tego również się pozbędziemy. Mamy dwa litry wody, ale przed snem wypijemy sobie napój. Zobaczmy, jak tam rezerwa kalorii. Całkiem sporo.
Just need to close my eyes.
Czeka nas zatem dziesięć godzin snu, tak aby całą noc spędzić pod dachem. I ruszymy ostatni już fragment tej mapy. Nasz bohater odzyskał pełnię sił. Zjedzmy może suszoną wołowinę. Jej stan nie jest już najlepszy. Oraz kawałek mięsa.
I zobaczmy, ile jeszcze tej nocy nam zostało. Dwie godziny. Skorzystamy zatem z opcji, którą dodali twórcy ostatniej aktualizacji, czyli po prostu przesiedzimy sobie przez te dwie godziny, nie tracąc energii. Dojemy kawałeczek mięsa, jeszcze trochę wody i ruszamy w dalszą wędrówkę, oby tylko dopisała nam w dniu dzisiejszym pogoda. A gdzie są drzwi? Tutaj. Niestety wieje dość silny wiatr. Odczuwalna temperatura minus osiem stopni. Zaryzykujemy jednak i powędrujemy na sam szczyt tej góry, co pozwoli nam chyba odwiedzić już wszystkie dostępne miejsca na tej mapie. Jeśli dobrze pamiętam, to ponad trzydzieści odcinków zajęło nam zwiedzenie całego tajemniczego jeziora wraz z zapoznaniem się ze wszystkimi zakamarkami tej mapy. Tu wydawałoby się, że mapa jest nieco większa, ale nasz bohater zdecydowanie bardziej aktywnie spędzał czas. Nie było aż tak wielu epizodów, które spędzaliśmy pod dachem. Sporo też odbywało się oczywiście poza nagraniami, tego nie mogę ukrywać, ale dość szybko udało nam się całą tą mapę zwiedzić. Zobaczmy, tu mamy jakieś przejście, jednak naszym celem jest szczyt tej góry. Nie będę zatem schodził w dół. Niestety doskwiera nam przeciążenie. Niewielkie, ale zawsze. Jestem zmuszony zatem skorzystać z tego napoju. To pozwala nam przede wszystkim iść z pełną prędkością i korzystać z większej ilości sprintu. Oby ten jak najdłużej nie był nam potrzebny.
Mamy zasypane śniegiem drogi. Dobrze, że twórcy gry nie wpadli na taki pomysł, żeby odśnieżać sobie drogę. Choć to chyba byłoby już ekstremalne. Zobaczmy, jaki widok z, ze szczytu. No może jeszcze nie ze szczytu tej góry, ale już dość pokaźna wysokość. Obym tylko pamiętał, <laughs> jak zejść w dół. Dość wąskie są te ścieżki. Oby tylko nie wyskoczył nam tutaj gdzieś zza rogu jakiś wilk albo jeszcze groźniejszy przeciwnik. Tutaj jakby droga szła nieco w dół. Nie wiem, czy to dobra trasa, ale chyba inaczej iść się nie da. Cały czas niestety dokucza nam wiejący wiatr, choć patrząc na odczuwalną temperaturę, jakby nieco ustał na sile, chyba że to po prostu słońce jest coraz wyżej i to ono powoduje, że ten odczuwalny mróz nie jest aż tak wysoki. Tu, jeśli dobrze widziałem, to mamy kolejne drzewko. Dokładnie. Kolejna brzoza. Tam, jeśli dobrze widziałem, mamy następną. Jest. Weźmy sobie gałązkę, gdyby zaszła konieczność rozpalenia jakiegoś ogniska. Kolejna klonowa gałązka. Wróćmy może na nasz szlak. Czy tędy uda się zejść bezpiecznie? Mam taką nadzieję.
Czy twórcy gry umożliwili nam wejście w to miejsce? Zobaczcie, jakie fajne znalezisko. No może nie tyle znalezisko, ale lokacja wieży obserwacyjnej to ja się tu kompletnie nie spodziewałem. Słuchajcie, jak na jubileuszowy odcinek, to jest coś naprawdę wartego uwagi. Oczywiście sweet focia na miniaturę. I zbadajmy, co nas czeka na tej wieży. To będzie chyba, że tak powiem, najwyższy element tej mapy, gdzie możemy tylko się dostać. I z góry Was przepraszam za ewentualne hałasy w tle. Niestety sąsiedzi postanowili trochę postukać młotkiem w ścianę. Wierzę jednak, że nie będzie aż to tak uciążliwe dla Was, jak dla mnie. Niestety nawet ten jubileuszowy odcinek musi być czymś zakłócony. Zbierzmy sobie jeszcze dziką różę. Niestety za szybko kliknąłem. Jest opuszczony punkt obserwacyjny. Oj, tu się nie wejdzie. O, czyżby? Jeszcze nim wejdziemy na wieżę, pokażę Wam kolejną nowość. Mamy skałę, przy której możemy przywiązać linę wspinaczkową. A tam takowa lina jest. No słuchajcie, same niespodzianki w tym odcinku. A ta lina, mówiąc szczerze, chyba nam się przyda. Zobaczmy jednak, jakie niespodzianki przygotowała dla nas wieża obserwacyjna. Nie wiem, czy będzie sens zostawać tutaj dłużej. Mamy dwanaście godzin dnia, a ja obiecałem wam już kilka epizodów temu, że trochę sobie pospacerujemy. A ja, korzystając z cytatu z pewnego dobrze wam znanego youtubera, zapytam, co wam to przypomina? O, tutaj niestety trochę No, niecodzienny krajobraz, ale udaje nam się znaleźć drugi karabin myśliwski. Jest to niestety dodatkowe cztery kilogramy obciążenia,
Too heavy.
na co już nam niestety Janusz zaczął narzekać. Jednak karabin to jest zawsze wyjątkowe znalezisko. Jest też napój, mamy nóż. O! Osełka. To jest akurat bardzo dobre znalezisko. Tego drewna już raczej brać ze sobą nie będę. Jest jeszcze zestaw do czyszczenia broni. Tego nigdy za wiele. Obciążenie spore. Zobaczmy jeszcze jak głód oraz pragnienie. Wiecie co, zbierzmy to drewno, rozpalimy tutaj w piecu, rozgrzejemy się przez moment i wyruszymy w dalszą wędrówkę. Udało się nam rozpalić w piecu. Mamy tutaj dwie zupy pomidorowe. Skorzystajmy zatem z nich. Znowu niestety na wyprawę zapomniałem zabrać kawy, która umożliwiłaby nam dłuższą wędrówkę. Ale skoro przetrwaliśmy wspólnie już pięćdziesiąt odcinków serii przygód Janusza Elektryka, to pewnie i tym razem nie jest to dla Was żadna nowość. Zjedzmy jeszcze jedną zupę, uzupełnimy rezerwę kalorii niemal do pełna. A przypomnę Wam, że maksymalnie nasz bohater może mieć zapas dwa tysiące pięćset kalorii, dwa tysiące czterysta dziewiętnaście, niemal idealnie. Nie będziemy już korzystać z napoju, popijemy to wszystko zwykłą, przygotowaną wodą. No i martwi mnie niestety przeciążenie. Broń nie jest załadowana. Słuchajcie, będę się musiał niestety pozbyć części ekwipunku. Zostawimy na pewno ten łom, który i tak jest już w dość kiepskim stanie. Nie wiem, czy będzie sens noszenia tego drzewa. To jest kolejne dwa kilogramy. O, ponieważ mamy jeszcze ogień, to może Przygotujmy sobie herbatkę, choć nie, tutaj jest podgrzej, podgrzej. O, jest przygotuj. To mi chodziło. Widocznie dzikiej róży nie znaleźliśmy na tyle dużo, aby zaparzyć herbatę. Wody mamy co prawda niewiele, ale musimy jakoś wytrzymać. No niestety to drewno opałowe, mimo tego, że jest bardzo dobre, będziemy musieli tutaj zostawić. No i z tym niewielkim przeciążeniem wyruszamy w dalszą drogę. Zobaczmy jeszcze tylko, jak pogoda. No niezbyt ciekawa, ale nie ma co siedzieć. Ciekawe, czy uda się zdobyć tą linę do wspinaczki. Będzie to niestety kolejne obciążenie dla Janusza. No tu raczej nie będę ryzykował zejścia. Jakby się tam dostać? Trochę pokombinujemy, ale to może przy okazji zejścia na dół, bo chyba najwyższy czas właśnie udawać się w drogę powrotną. Jeszcze oczywiście zapas ziółek. Tu gdzieś cały czas słyszę biegającego jelenia. A tak z ciekawości, czy to się da porąbać? Da się i to przez godzinę. Tak z ciekawości chciałem sprawdzić. Idziemy dalej.
Przez chwilę nie chciałem nic mówić, aby pozwolić wam wsłuchać się w tą niesamowitą muzykę, która buduje klimat tej gry. Naprawdę z wielkim oczekiwaniem, czyli mocno zniecierpliwiony, czekam już na tryb fabularny, który na pewno niesie do tej gry wiele nowości. Wiele osób obawia się, że klimat tej gry się zepsuje. Ja jednak wierzę, że twórcy podołają wyzwaniu i oddadzą nam to, na co wszyscy czekają, czyli naprawdę niesamowitą przygodę w tym klimacie takim nieco rysunkowym, ale tak naprawdę w tej grze nie potrzeba wiele. Zobaczmy, gdzie doprowadzi nas ta droga. Tutaj mamy skałę i zobaczcie, mamy wejście do kopalni. Jest to oczywiście kolejny cel naszej podróży, ale to, co mieści się w kopalni, sprawdzimy później. Na razie Janusz wraca w dół, bo mam inne plany, jeśli chodzi o dalszą naszą podróż. Schodzimy zatem w dół. Postaram się jeszcze wrócić po tą linę do wspinaczki. Kto wie, w którym momencie ona nam się będzie mogła przydać. O, tam coś jest, chyba to jakieś wystające kawałki drewna albo skał.
Mamy kolejny domek. Zupełnie niespodziewanie. Oj, niestety. Chwila nieuwagi i Janusz skręcił nam kostkę. Skorzystajmy może z naturalnego sposobu. I zobaczcie, ryzyko zainfekowania pasożytem jelitowym poprzez właśnie jedzenie dużej ilości dziczyzny. W jaki sposób można się tego pozbyć? Nie mam pojęcia. To jest coś, o czym wspominałem wam jako nowość dodana przez twórców gry. My jeszcze zbadajmy ten barak i kończyć będziemy dzisiejszy epizod. Tu zobaczcie, nawet sporo światła wpada. Nie będziemy zatem korzystać z lampy. Niestety kolejne kilogramy do naszego ekwipunku trafiają. Ale jak na razie jeszcze nam przeciążenie to większe nie grozi. Ostatnie chyba już pudełko. Mamy otwieracz. I słuchajcie. To tyle w dzisiejszym epizodzie. Na kolejny zapraszam już jutro. Za nami, jak wspomniałem na początku, pięćdziesiąt części. Wszystkim śledzącym serię serdeczne dzięki za pomoc i za po prostu to, że chcecie mnie oglądać. Trzymajcie się zatem i do usłyszenia. Cześć!